Co złapała?
Cześć, siemanko, kolanko, z tej strony Zając, a to jest e, rozgrywka na moim serwerze tylko dla kolegów, e, w której, mm, jakby tak powiedzieć, wymyśliliśmy e, taki tryb, mm, że ktoś stoi na tej wieży, a ludki biegają dookoła i mają przeżyć. Dzisiaj ze mną są... Dzin... Tfu! Dzisiaj ze mną są...
E, diametralny to właśnie ja. Chciałem was, dro- drodzy widzowie, z góry przeprosić za mój przedziwny i pedalski głos, ale naprawdę sam wiem, że to jest wkurzające, także proszę, proszę, łapkujcie, łapkujcie jakby co film Zająca, żeby potem nie było, że na mnie są wszystkie pretensje.
Co za pedał to zniszczył? Dobra. I?
A, jestem ptaku dziewięć dziewięć.
No.
Nie będę tyle pierdzielił.
Eee, I Ptaku teraz mm, stanie sobie na tej wieżyczce tu i będzie nas próbować zestrzelić. Oczywiście e, game moda nikt nie może mieć włączonego, więc wyłączamy, panowie.
Ale sobie tylko wezmę potrzebne rzeczy.
A tak przy okazji możecie e, zobaczyć sobie, jakie komendy wykonałem e, w, w tym czasie, kiedy jestem na serwerze. Mm, typu pardon diamet-, diametralny, ban dia-, diametralny, kick diametralny, e, kick Ptaku dziewięć dziewięć, pardon diametralny, kick diametralny i... No to powiedzcie, kiedy będziecie...
Do kogo?
Ale szyb-, szybkość wziąć na cztery minutki, tak?
<clears throat> No.
Okej. Gdzie to jest? Szybko, minuta trzydzieści.
E, jak na razie skonstruowaliśmy tylko jedną wieżę, mm, ale sądzę, że... Em, sądzę, że zrobimy ich więcej. E, zasady polegają na tym, że e, wygrywa e, ta osoba albo ta drużyna, em, która tak. <clears throat> Jeżeli ten koleś, co jest na górze, e, nas zabije albo nas zrzuci na dół i my się zabijemy, to on wygrywa. Jeżeli on zleci, to my wygrywamy. A jeżeli skończą mu się strzały, to my wygrywamy. No. E, tutaj widzicie...
A przypomnij, ile mamy strzał?
E,
Ile, ile mamy strzał?
e, my nie mamy strzał chyba.
Znaczy, ja wiem, ja wiem, ale ten co, ten co nawala.
E, tak. <clears throat> I teraz tak.
Tak, okej. Bo kiedyś było pół i pół, nie? Ale to za...
E, tutaj widzicie efekt nu-, nudy diametralnego. E, z wioski nie zostało praktycznie nic. <coughs> No, Kuba, go-, e, Kuba, gotowy jesteś?
Praktycznie, czyli nic.
Tak, gotowe.
Ptaku gotowy jest?
Sekundę.
Okej.
Ja się timeseta wbiję.
Okej, B.
Po trzy rodzaje z jednego tego, nie?
No. Nie, dwa rodzaje po trzy.
Aha, właśnie. Na odwrót.
Nie trzy po dwa, ale dwa po trzy.
Kit, kit.
E, zrobiliśmy, jeszcze ja wymyśliłem e, dwa inne rodzaje rozgrywki. E, wymyśliłem ninja i obrona wioski, ale to pod koniec wytłumaczę. <clears throat> W ninja już praktycznie nie gramy, bo za mało osób jest. I nam się mapek nie chce robić.
Kurde, a zbroję mam, okej, okej. Sorry, nie ogarnę.
Dobra, gotowi są?
No, gotowy.
A.
Okej, start.
No, my sobie tutaj teraz wypijemy miksturkę szybkości, mm, żeby nas e, ptaszynka nie dorwała. Ogólnie on teraz ciepie miksturkami, żeby mnie spowolnić, ale mu się to nie uda, bo jestem za szybki. E, tutaj jest oczywiście dziura, że jakby mm, taki pechowiec by tam wpadł, to przegrał.
Kuźwa spowolnił.
Oczywiście P V P jest włączony, jakby ktoś jakby chciał zrobić jakieś trollolololo, to może swobodnie uderzyć swojego kolegę, przyjaciela.
Chętnie skorzystam, chętnie.
Ja też.
No nie!
A myślałem, że cię zrzuciłem chyba. Dobra, ale bez bicia, bo chcę przeżyć jak najdłużej.
Ty się zmod...
Że nie chcę pokazać, jaką jestem lamą w tej grze, e, bo chcę wygrać.
No, bo to nie ma teraz sensu.
Bo to pójdzie na cały YouTube. Rozumiesz?
Oczywiście, cały świat.
No ale ty możesz zginąć. Nie będę mieć nic przeciwko. A!
Jaki fuksiarz!
A, like a boss. <clears throat> Oczywiście jedzonko nam się kończy, więc trzeba czasami coś olić. O.
<laughs>
Tak. O, fapek mi bije. Okej, no to ja przegrałem oczywiście, mm, jak zawsze. E, tutaj teraz sobie pooglądamy rozgrywkę diametralnego i ptaka.
A!
O, tutaj piękne uderzenia z, uderzenie z miksturki e, obrażeń. E, aż kusi, żeby uderzyć, prawda? Kusi. Kusi, aby takiego pta taką ptaszynkę uderzyć.
No, chyba.
<clears throat>
Jezus, prawie spadłem przez ciebie.
No tak, wszystko przeze mnie.
Abym się śmiał. O, tyś widział na pewno, tyś widział.
No to ile masz strzał, ptaku?
Nie wiem.
Czyżbyś miał game moda włączonego?
czterdzieści pięć. czterdzieści pięć. Nie.
No dobra, oni tutaj sobie grają, a my tutaj zobaczymy e, połowę Steve'a, którego tworzy ptaku. Oczywiście będzie brzydki jak świat, ale...
Ale królik.
<clears throat> Ogólnie po, e, e, projekt tej... E, no, tej wieży jest mój.
Dostał.
E, na początku chcieliśmy zrobić, aby tutaj były takie drewienka, tylko takie boki tych drewienek i żeby tutaj w środku było wszystko drewniana... Chciałem powiedzieć drewniana cegła, ale okej, żeby była kamienna cegła. <clears throat> Ale postanowiliśmy, żeby to za dużo ten.
Nie, nie krąż tak tylko.
Za dużo by to trwało. Tutaj była, tutaj są te dziury, prawda? Że jak ktoś tu wpadnie, to ma ostro przesrane. Ale na początku tego nie było. Na początku była tutaj ta podłoga i można było swobodnie grać. Um. <clears throat> Tutaj było bardzo blisko teraz, jak widzieliście. Um, no.
Kuźwa, nie. Nie krąż tak.
E, wody tutaj, e, ona została dodana bez mojej zgody. No ale cóż.
Dostał.
To już koniec? O nie.
Uh!
O, było ostro. Um, <clears throat> co by tu jeszcze powiedzieć? Aha, może jeszcze powiem o tych dwóch trybach, co miałem wam powiedzieć. Pierwszy tryb to jest Ninja, którego już nie gramy, bo po prostu jest, do tego potrzeba dużo ludzi. Czy no, im więcej, tym lepiej, no, bo w trójkę jakoś się da pograć, ale to wtedy żenada kompletna. Mm, bo jest tak, jest jeden ninja, który próbuje zabrać ładunek i przetransportować go na swój spawn. I reszta to są strażnicy. Aj, to było blisko.
Jezus, jak fuksiarz.
<clears throat> A reszta to są strażnicy, którzy mają e, powstrzymać ninja od e, zabrania tego ładunku. Oczywiście ninja też może zabijać tych strażników, jak wybije wszystkich, to jest koniec. Ajajajajajajaj. <clears throat> Kolejny tryb, który teraz gram, e, to jest obrona wioski. To jest taki tryb, e, w którym mm, obraniam, obraniamy wioskę w, w nocy, aby żadne e, zombiaki wbijające się do chaty e, nie mogły e, zeżreć naszych kochanych i szanujących N P C-ów.
Ale tej wioski już nie ma. Dziewięć strzał.
Oj, końcówka jest zacięta. I, oczy
Ile strzał?
Siedem.
i, o i oczywiście jest sklepik taki, yy, za który na przykład yy, ocalimy wioskę, to...
Huhuhuhu.
Yy, bo jedna runda to jest yy, jedna noc. Aj, dostał tutaj. Jedna runda to jest jedna noc.
Jest.
Ym, I jak za każdą wygraną rundę dostajemy miksturkę expa oraz...
Ostatnia strzała. Koniec.
Okej, diametralny wygrał.
Wygrałem.
E, miksturkę expa oraz dwanaście szmaragdów. I za te szmaragdy możemy kupować różne rzeczy. Okej. To czyli ja teraz będę strzelać, bo ja chcę pokazać widzom mój skill snajperski, którego w ogóle nie mam. Hahaha, żart. E, żart z tym, że mam skill snajperski oczywiście. Okej, to zbroję sobie zostawię. E, łuk. Arrow. Jeden stack. Mm, teraz slow. Trzy miksturki takie. I trzy miksturki takie.
Bo masz mleko?
Mam.
E, panowie, jesteście gotowi?
Tak.
Nie.
<clears throat> Oczywiście Kuba, e, a czy diametralny, ma straszną rułę, więc zanim on coś zrobi, to minie
Dobra, już, już.
A stój, stój, bo ja nie mam całego H P.
pół godziny.
Już mam, kurwa, nie krytykuj.
Ale ja nie mam całego H P, bo mi się jeszcze regeneruje H P.
Życie.
I to zabij.
Dobra, dawaj.
No dobra.
Co, start, panowie?
No już, start?
No.
No, start.
Okej, tutaj mamy ptaszynę, którą zaraz sobie upolujemy. Ajajaj.
Chciałbym.
E, tutaj jest taktyka diametralnego, taka frajerska strasznie. No ale cóż, diamet-, diametralny to jest frajer, więc...
To znaczy?
T T T, żebym ja zaraz tutaj nie pocisnął, co, o co o tobie myślę.
Tą ptaszynę trzeba upolować, bo ona jest najgorsza.
Ale miły jesteś.
Wiemy. Kurde, niechcący sobie wypuściłem.
Kuba stoi w miejscu, to czemu go nie wali?
Nie stoję, ruszam się.
Nie, wcale.
Ajajajajaj.
Patrz, chodzę cały czas, o, widzisz?
Co dwa klocki.
No i to życie, ale chodzę.
Ajajajajaj. Dobra, została mi jak... Dobra. Kurde, on, on zawsze tak skręca głupio.
A.
O, mama zaraz chyba wbije. Błagam, nie, nie, nie. Jest! Jest, jest, dobra. Ma przesrane teraz.
On żyje, on żyje.
Jeszcze żyję, jeszcze kuźwa żyję. A już nie, dobra.
Dobra.
Koniec.
E, jeden, jeden pasożyt z głowy.
A ile ci zostało strzał?
Kurde, zmarnowałem sobie dwie strzały.
Ile ci zostało, ile ci został strzał?
pięćdziesiąt pięć.
A mikstur?
Aha, jeszcze mi miksturki wolności zos- y...
Ale to zmaściłem.
No, strasznie.
Wiem, no niepotrzebnie, no niepotrzebnie.
Aj.
Nie! Jest.
Cholera. To jest taki fajny myk, że jak ktoś się schowa, to i tak go można ustrzelić. A ten debil sobie krąży w kółko. Aj.
Co mówiłeś?
Że krążysz sobie w kółko. No nie. Oczywiście zając pro snajper. Aj, aj, aj. Sobie zaczekam, aż ta miksturka szybkości ci się skończy. No, biegaj sobie, biegaj. <laughs> Nie! Tak, wypij mi, wypij sobie mleczko, ono jest bardzo zdrowe. Wypij sobie.
Ja właśnie się zaraz wypiję, bo przecież dwa razy przez tę miksturę spadłem.
No nie. <laughs> Nie!
Ile ci jeszcze strzału zostało?
Kła, kła, kła.
czterdzieści. Kurde, ptaku, bądź y, tą pipką i nie daje się pokonać.
Ja, ja nie jestem Kuba. Czy ci się tak łatwo dał?
No patrz, tuż obok.
No, Jezu, ale ostatnio wygrałam i się podniecam tym, tak żeby.
No nie.
Jeszcze dwie minuty.
Stójżeż!
No dobra, już.
Ale masz stać na dłużej, żebym cię trafił. No i tak cię nie trafię, ale...
Już.
No E, diametralny, mógłby być tak, być taki miły i pisać timeseta?
No nie ma problemu.
Kur...
Chuja.
Jest! Dostał! Tylko szkoda, że nie wpadł. <laughs> No nie.
Dwa razy mnie już trafiłeś. Przez co prawie raz spadłem.
Szacun. Na sześćdziesiąt strzał.
Ile masz?
Ma, na sześćdziesiąt strzał, ale ma teraz trzydzieści cztery.
A trzydzieści strzał chyba, bo po jeden staku bierzemy strzał.
No dobra, trzydzieści strzał. Jej. Nie umiem liczyć.
Wziąłeś o stak... Półtorej staka wziąłeś, zgaduję. Tak?
Nie jest tak. Czyżbyś ty wziął półtorej staka?
Nie.
No, masz szczęście. Jest!
Nie!
<laughs> O nie!
Strzelaj tak z lekkim wyprzedzeniem.
A co ja robię?
Nie! To jest właśnie, to są uroki tej miksturki właśnie.
Jaki? <laughs> Dobra, wygraliśmy. YouTube wygrał, Pipki nie, więc...
No a kto ostatnio pierwszy raz? Raczej pierwszy zginął.
Okej, teraz Kuba nie strzelał, więc... Nie, Kuba strzelał.
Nie, nie strzelał.
Ja nie strzelałam.
Aha.
Daj mu tą radość, nie chcę postrzela, niech go YouTube zobaczy.
Tak, YouTube.
No, to my teraz pobiegamy, może teraz em, wygramy to, choć nie sądzę, ale... <coughs> Ale może się uda.
No właśnie, nie są.
I... Dobra, ja jestem gotowy, panowie.
Sekunda, sekunda. Ile to? To stak strzał, ja?
Ja.
Tak, stak
Stak strzał, łuk. Miksturki, tak?
Tak.
Czyli tak, mikstura natychmiastowa.
Po trzy, trzy na dwa.
Spowolnienie.
Są ferie, ale to już...
Spowolnienie, spowolnienie.
Niestety już jest ostatni tydzień ferii. <laughs> Nie.
Trucizna, okej. Tak, czyli co? Ja mam tylko łuk ze strzałami, mięska i truci i te trucizny, nie? Nic więcej.
Tak, nic więcej.
Dobra.
Ptaku Pipka przegrał, ptaku Pipka <laughs> przegrał.
Czekaj, czekaj, czekaj sekundę. Ty też ostatnio przegrałeś.
No a co? Gotowi?
No.
No.
Start.
A ten, ten złotym w hełmie to ptaku zgaduje.
Nie.
Tak.
Tylko sobie gadał.
Ajajaj. Nie, ja też.
Może się uda, Bozie. Ja jeszcze w to nie, chyba nie wygrałem, tak mi się zdaje.
Nie, nie u.
Ja raz wygrałem.
Ogólnie my to wymyśliliśmy, nie wiem, pięć godzin temu? Nie no, trzy. trzy godziny temu e, wymyśliliśmy tą grę.
A wczoraj wymyśliliśmy tę obronę wioski.
Tak, obrona wioski, to jest wczorajsze. Może z tego coś też coś nagram.
O dwudziestej trzeciej.
Pa jak próbuję, pa jak próbuję. A mu niestety nie wyjdzie.
A skąd ta pewna?
Ajajaj. Jesteś pipką i tyle.
O, się odezwał, król wszelkich król.
<coughs> No. Ustrzel tą ptaszynę. Tako, a byłbyś zły, gdybym cię zepchnął?
A byś bez zły, jakbym ci ten kill pisał?
A byś co?
Jakbym cię kiknął?
E, byłbym bardzo.
To by se wszedł z powrotem.
No właśnie, to znaczy A byłbyś zły, gdybym cię
O, w sumie to nie miało sensu.
No to w ogóle nie miało sensu.
zbanował? Jaka świnia!
<laughs> Zemsta za Kubę. Kuba, zemściłem się za ciebie.
Dziękuję ci bardzo, będę dozgonnie wdzięczny.
O, czyli...
Taka wdzięczność u Kuby to znaczy alaj.
Czyli mamy tam...
O nie, nie. Jezu, to wy jesteście za szybcy, albo ja, albo ja źle kuźwa te.
Jesteś za wolny.
Dobra, skończyły się żarty.
Zaczęło się w ogóle.
Tak. Nie, no jak ja w ogóle tym ciepię, nie.
Bo żeś krzywe oko i krzywą rękę masz.
Ha, no, nie trafił! Tuż obok.
Jo, ale dupnął teraz.
No.
No i co?
A to ino dwa serduszka zadaję, więc light.
Double kill. <laughs> Ciebie też uderzył ptaku?
Chuj tam.
No. Ile ci zostało
Nie.
Ale par.
strzał?
trzydzieści pięć.
A miksturek?
A to jeszcze troszeczkę trzeba wytrzymać, ptaszynko.
Miksturek zero.
<laughs> Na sześć miksturek tylko jedna trafiła. O żal. Lol, P L. X D, X D, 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 D.
Nope. <laughs>
Się odezwał.
Gdzieś tą prywatną wiadomość, co ci napisałem, nie?
Pipka.
O nie.
Kuba, Kuba, męską pipką.
Zając.
Jej. <laughs> Nie żartuję.
No ja mam taką nadzieję.
To nie miej nadziei.
Jesteś męską pipką, okej. Okay. <laughs>
To nie, mnie to nie bawi, nie.
A mnie bardzo.
A my... Dobra, teraz sobie wypiję miksturkę szybkości.
Ty jeszcze jej nie wypił? Żal.
Nie?
Mi się już kończy. Ojeju.
Jezus Maria, jakiego ja mam cela jak z baba z wesela.
Kurde, mi się już skończyła miksturka.
Widzę.
I...
Ojoj.
Uuu, dostałeś.
Ile ci zostało?
Dwadzieścia.
Kurwa. Wytrzymać. YouTube, wytrzymamy to.
A teraz ja cię zrzucę i...
Tak, tak, tak.
Nie wierzysz?
To ja ci wyrzucę z serwera.
To ja wejdę.
Ciekawe jak. Z, zro-, dam ci bana i założę whitelistę.
Po ludzku.
No, jak ciekawe jak wejdziesz.
Eee, wejdę na konto diametralnego.
Oj, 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 oj.
Eee, coś piszę.
Nie!
Ona.
Ej, zrzuciłeś go?
No?
Aha.
Ile ci zostało?
siedemnaście.
Kurde, sama końcówka, no zawsze w końcówce muszę dostać, no nie. Okej. To znowu finał beze mnie niestety. Ale cóż, taki już mój los biednego zajączka.
Bardzo biedne.
Ptaki cię zjadły.
Ej, YouTube, YouTube. Teraz takiego tak diametralnego zrzucić, co wy na to?
Nie, kurwa mnie... No idź stąd!
Nie. O, albo tak.
Uważajcie, bo on to jest fan śmietanki.
No kurwa ja.
Lub. Co mnie walnęło?
Ja.
Królik.
Ja, ja nic!
Zobaczcie to na filmie.
No zobaczysz se.
No ja cię walno... Nie!
Ale to nie ma...
Bierto!
Że... Co on zrobił?
T N T mi chce tu wydupić, kurwa.
Lepiej go podjarać, albo ten... E, płomyka mu tam zrób, albo
Nie, i, idź mi.
O właśnie.
gasta.
Nie, idź mi w ogóle stąd.
Co, nie, nie lubisz mojej obecności?
Lubię twoją obecność, ale nie lubię twojej trollowej obecności.
Ile ci został strzał?
dziesięć. Kurwa, dziewięć.
No to chyba wygram.
Za chwilę zero. I teraz tak ptaka zrzucić.
To będzie rewanż. Jak ja to wygram, to będzie rewanż za tamten finał.
Ach, to był... No bo Ku-, Kuba się na mnie uwziął i tyle, dlatego przegrałem.
Ogólnie jest dwunasta w nocy, więc trochę...
Ile mi się w Audacity nagrywa? Ciu, dwadzieścia minut mi się nagrywa, o lol.
To się tam utnie, Kuba.
Te, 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 żebym ja ci nie uciął, wiesz czego. Co jeszcze masz?
I ty jest zboczony.
Ale patrzcie, ja tą zawziętość diametralną. Zobaczcie, na niego patrzcie, do niego celuję. A tak przy okazji, e, diametralny jest bardzo dobry World of Tanks. On normalnie no life i World of Tanks. Ja raz, e, na fejsie wbiłem o dwudziestej trzeciej, bo chory byłem i był dostępny, a był czwartek.
Ale jeszcze szkoła wtedy była.
Ja się go pytam, czy idzie do jutro do szkoły. Powiedział tak. A, to ja, a on się pyta dlaczego. No ja odpowiadam, że tak jakby dwudziesta trzecia już jest. A on powiedział, człowieku, ja jeszcze World of Tanks gram. A ostatnio, e, Ptaku i Kuba robili nockę do czwartej w nocy, e, grając World of Tanks.
Kuba mnie nakłonił.
Ja! A kto chciał ekspić na T trzydzieści dwa? Kto chciał zbierać kasę K W? Kto chciał, kurwa?
Ja, ja, ja chciałem, ale ty ten, ale ty zaproponowałeś nockę.
No, ty chciałeś, no i tyś mówi, Kuba, Kuba, robimy nockę, Kuba, Kuba, robimy nockę, Kuba, Kuba, robimy nockę.
Ja, bo ja jestem taki no
No tak było!
<laughs>
life'em jak ty.
Tak było.
Bo ja jestem taki no life jak ty. Ile ci zostało strzał? No nie no!
<laughs> Haha, mi dwie strzały zostały.
Ta głupia mikstura!
Dwie strzały!
Dwie strzały. Jest!
Ta głupia mikstura, nie! Znowu przez nią spadłem.
<laughs> Zdążyłem, zdążyłem.
Pięknie, pięknie. Naprawdę. Dwie strzały, naprawdę ci dwie...
No, nie no, bez takich, ej! Bez takich mi tu.
Dobra, ustawcie się ładnie na tej wieży.
Głupia mikstura.
Odłóż te T N T. Nie tu. Co za down.
Jaki ty?
W dupy! <laughs> Odpanujcie mnie, błagam.
Down.
Dobra, e, to ja się z takim pożegnam, choć się tak ustawić ładnie.
A ja, kuźwa, YouTubeowicze!
Więc e, dziękujemy wam za uwagę. E, bardzo...
Stój, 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 wywalmy go.
Frajerstwo!
Nie, nie odbanowywuj.
Wywalmy go z rozmowy lepiej.
Nie!
Dobra, zostaw, walić go.
Ja
<coughs> Więc tak, e, dziękuję wam za oglądanie.
Widział.
Jeżeli oczywiście wam się spodobał ten typ rozgrywki, to nie zapomnijcie zalajkować tego filmu. E, I oczywiście pozytywnie skomentować i oczywiście zasubskrybować mnie. Więc,
Diametralny pozdrawia!
więc to jest, ja się z wami żegnam i żegna się z wami
Ja też!
Gdzie tu nie ma.
Zając i...
Tak dziewięć dziewięć.
Diametralny!
I...
I tak dziewięć.
Diametralny!
I tak dziewięć dziewięć.
Diametral!
Okej, to do zobaczenia, cześć i pa.
Czytać!
Co za down.